W poprzednim sezonie Bayern Monachium miał świetny skład i udało im się odzyskać mistrzostwo Niemiec, ale na tym sukcesy się skończyły. Brak krajowych pucharów, porażka w ćwierćfinale Ligi Mistrzów i klubowych mistrzostwach świata. Teraz jednak wszystko może się zmienić. Bayern zbudował jeden z najbardziej przerażających ataków w Europie, a letnie transfery sprawiły, że ta drużyna znowu myśli o podboju całej Europy. Nie chodzi tylko o dominację w Bundeslidze, ale o coś więcej. Ich cel jest jasny: wygrać wszystkie krajowe puchary i po kilku latach przerwy ponownie sięgnąć po puchar Champions League. Jak naprawdę potężna jest drużyna Kompanego i czy mimo ogromnej siły w ataku nie mają jednego problemu, który może ich zatrzymać? Czas się dowiedzieć. Porażka w Pucharze Niemiec, odpadnięcie z Ligi Mistrzów, kompromitacja w ćwierćfinale klubowego mundialu. Bayern w minionym sezonie we wszystkich rozgrywkach uchodził za jednego z głównych faworytów, a mimo to przedwcześnie rozczarowywał. To był bolesny sygnał, że choć w Niemczech dominowali, wygrywając ligę trzynastoma punktami różnicy, to z europejską elitą wciąż czegoś brakowało. Dla Vincenta Kompanego, trenera Gwiazdy Południa, te porażki nie były tylko rozczarowaniem, ale i lekcją na przyszłość. Największa z nich była jasna. Defensywa była solidna, ale atak potrzebował większej różnorodności, nowych rozwiązań, powiewu świeżości, by rozmontowywać najlepsze zespoły w Europie. I właśnie to postanowiono zbudować, zaczynając od prawego skrzydła. A jeśli mówimy o zawodniku, który w poprzednim sezonie uczynił prawą stronę Bayernu koszmarem dla obrońców, to bez wątpienia był nim Olise. Francuski skrzydłowy zanotował dwadzieścia goli i dwadzieścia trzy asysty, co oznacza udział przy bramce praktycznie w każdym meczu. Liczby absolutnie elitarne jak na skrzydłowego. Co więcej, zrobił to w swoim pierwszym pełnym sezonie w Monachium. Kibice wiedzieli, że ma talent, gdy dołączył do zespołu, ale nikt nie spodziewał się takiej formy w takim krótkim czasie. To, co czyni Olise wyjątkowym, to nie tylko technika, ale też opanowanie i spokój z piłką przy nodze, połączone z pełną nieprzewidywalnością. Potrafi zagrać prostopadłe podanie między liniami, posłać idealne dośrodkowanie albo taką piłkę otwierającą, która jednym ruchem rozcina całą defensywę rywala. Do tego dochodzą stałe fragmenty gry, które dodały Bayernowi nową, niezwykle groźną broń. Najbardziej imponujące jest jednak to, jak błyskawicznie zaadoptował się w Bundeslidze. Już po jednym sezonie zna tempo, intensywność, fizyczność ligi, a także obrońców, których będzie ogrywał po raz kolejny. To oznacza, że wchodzi w nowy sezon z ogromną pewnością siebie, odpowiednim rytmem i pełnym rozeznaniem, jak najlepiej wykorzystywać słabości rywali. A jeśli masz skrzydłowego, który sieje postrach, potrzebujesz napastnika, który wykorzysta każdą piłkę. I właśnie tu pojawia się Harry Kane. Gdy mówimy o elitarnych napastnikach, jego nazwisko zawsze znajduje się w absolutnej czołówce. Od ponad dekady należy do najrówniejszych i najskuteczniejszych strzelców świata, a jego ostatni sezon w Bayernie tylko to potwierdził. czterdzieści jeden goli i czternaście asyst we wszystkich rozgrywkach. Te liczby mówią same za siebie. Kane to zawodnik, który nie potrzebuje wiele miejsca, by znaleźć się w polu karnym, ustawić i oddać strzał.
Potrafi uderzać obiema nogami, jest niezwykle groźny w powietrzu i zachowuje chłodną głowę nawet pod największą presją. Ale tym, co wyróżnia go spośród klasycznych lisów pola karnego, jest jego boiskowa inteligencja. Kane doskonale wie, kiedy cofnąć się głębiej, żeby rozegrać piłkę, kiedy ściągnąć obrońców z pozycji i kiedy wykonać ten jeden kluczowy ruch, który rozcina defensywę na pół. Do tego dochodzi jego gra kombinacyjna. Kane nie czeka tylko na sytuację, on sam je tworzy. Potrafi przytrzymać piłkę, rozegrać do skrzydłowego albo posłać perfekcyjne podanie prostopadłe. To właśnie dlatego jego współpraca z Olise wygląda tak imponująco. Francuz może go obsłużyć podaniem w polu karnym, a Kane odwdzięczyć się otwierając przestrzeń i kreując sytuację dla innych. I choć ma już trzydzieści dwa lata, jego skuteczność ani trochę nie spadła. Wciąż jest napastnikiem z najwyższej półki, wciąż sprawia obrońcom ogromne problemy. Dla Kompanego posiadanie Kane'a w roli centralnego punktu ofensywy oznacza jedno: Bayern zawsze ma niezawodnego egzekutora, niezależnie od okoliczności. Ale choć prawa strona i środek ataku wyglądały świetnie, lewa flanka w zeszłym sezonie wymagała poważnego wzmocnienia. Przez większość sezonu na lewym skrzydle występował Leroy Sané. I choć nie był tragiczny, to też nie był wystarczająco dobry. Jego gra była po prostu przeciętna. I to właśnie tłumaczy jego transfer do Ligi Tureckiej. A Bayern, klub tej klasy, nie może pozwolić sobie na przeciętność. Kibice oczekiwali znacznie więcej, a Sané nie sprostał tym wymaganiom. Na prawej stronie, gdzie błyszczał Olise, czy środka, gdzie dominował Kane, lewe skrzydło wyglądało słabo. Na taką nierównowagę w ofensywie Bayern nie mógł sobie pozwolić. Vincent Kompany wiedział, że jeśli jego drużyna ma siać postrach z każdej strony boiska, potrzebuje zawodnika, który dorówna intensywnością, kreatywnością i skutecznością reszcie ofensywy. Dlatego postawił na Luisa Diaza i trudno było znaleźć lepsze rozwiązanie. To jedyne duże wzmocnienie Bayernu w tym okienku, ale niezwykle istotne. Wreszcie można powiedzieć, że odwieczny problem lewej strony ma szansę zostać rozwiązany. Diaz wnosi zupełnie nową jakość. To piłkarz, który żyje z pojedynków jeden na jeden, może odegrać piłkę jeszcze na własnej połowie i bez zawahania ruszyć wprost na obrońcę. Jego przyspieszenie sprawia, że rywale nie mogą podejść zbyt blisko, bo w jednej chwili zostają w tyle. Diaz to nie tylko szybkość i dribbling, to także świetna technika w prowadzeniu piłki i umiejętność utrzymania jej pod presją. Potrafi zejść do środka i huknąć prawą nogą, albo dociągnąć akcję do linii końcowej i posłać precyzyjne dośrodkowanie. Nieprzewidywalność. To jest dokładnie to, czego brakowało Bayernowi na tej stronie w zeszłym sezonie. Kiedy rywale mierzyli się z Sané, mogli bronić się swobodniej, wiedzieli, że niczym ich nie zaskoczy, ale z Diazem sytuacja wygląda inaczej. Kolumbijczyk to zupełne przeciwieństwo. Ciągłe zagrożenie, ruchliwość i odwaga w grze jeden na jeden. W systemie Kompanego jego rola jest jasna. Nieustanny ruch, powroty do defensywy, aktywność bez piłki i pełne zaangażowanie w wysokie tempo gry. To skrzydłowy, który pasuje tu idealnie, ofensywnie i defensywnie. Z Olise kreującym z prawej strony i Kane'em kończącym akcję w środku, Luis Diaz dodaje ogromny luksus, ulepsza lewą stronę i może dać naprawdę wiele Bayernowi, dużo goli oraz wykreowanie sytuacji bramkowych dla kolegów.
Jego obecność zmusza obrońców do wyborów, w których nie ma dobrego rozwiązania. Skupisz się na Olise? Diaz wykorzysta wolną przestrzeń po lewej. Skierujesz uwagę na Kolumbijczyka? Olise dostaje więcej swobody. Spróbujesz zatrzymać obu jednocześnie? Kane dostaje autostradę do bramki. I właśnie o to chodzi Kompanemu, by rywale zawsze byli pod presją, zawsze musieli wybierać. Dzięki Diazowi lewa strona Bayernu przestała być słabością, a stała się kolejną śmiercionośną bronią, która może decydować o wynikach meczów. A gdy zestawisz to z jakością, jaką Bayern ma w środku, zaczynasz rozumieć, dlaczego ten atak już dziś określany jest mianem jednego z najgroźniejszych w Europie ostatnich lat. A skoro mowa o środku, właśnie tam Bayern ma największy znak zapytania. To sektor boiska, który Kompany musi rozwiązać już na starcie sezonu. W poprzednich rozgrywkach rolę dziesiątki dzielili Jamal Musiala i Thomas Müller. Müller dawał doświadczenie, inteligencję i ten słynny instynkt, który pozwalał mu zawsze znaleźć się we właściwym miejscu. Musiala natomiast wnosił kreatywność, dribbling i zdolność tworzenia czegoś z niczego. Razem byli pomostem między środkiem pola a atakiem. Ale sytuacja zmieniła się radykalnie. Müller odszedł, a Musiala leczy kontuzję odniesioną podczas klubowych mistrzostw świata. Nagle w kadrze brakuje naturalnej dziesiątki, piłkarza, który potrafiłby regularnie grać między liniami, łączyć się z napastnikami. I to jest problem, bo bez Musiali atak Bayernu traci element nieprzewidywalności. Diaz i Olise na skrzydłach mogą siać zamęt. Kane może wykańczać akcję, ale bez kreatywnego łącznika w środku gra staje się bardziej schematyczna. Obrońcy wiedzą, że zagrożenie przyjdzie z boków. Musiala to zupełnie inna historia. Jego dribbling jest świetny, jest szybki i precyzyjny, potrafi zniknąć obrońcy z pola widzenia na małej przestrzeni. To piłkarz, który ułatwia życie Kane'owi, Olise i od tego sezonu także Diazowi. Dlatego jego brak to ogromny cios, ale też nadzieja na przyszłość, bo kiedy Musiala wróci, atak Bayernów wskoczy na jeszcze wyższy poziom. Wyobraź sobie, Olise na prawej, Diaz na lewej, Kane na szpicy, a Musiala rozgrywający w środku. To ustawienie, które może zgnieść nawet najlepiej zorganizowane defensywy w Europie. Ale nawet przy takim arsenale ofensywnym istnieje problem, który może zatrzymać Bayern. I wcale nie dotyczy on wyjściowej jedenastki. Chodzi o głębię składu, a w sezonie, w którym celem jest nie tylko Bundesliga, ale także Liga Mistrzów, to temat absolutnie kluczowy. Podstawowa jedenastka Bayernu robi ogromne wrażenie, ale kiedy spojrzysz poza nią, zaczynają się schody. Brakuje zmienników, którzy mogliby wejść i utrzymać ten sam poziom intensywności i jakości. W Bundeslidze różnica jakości między Bayernem a resztą stawki zwykle wystarcza, by to zamaskować. Nawet bez jednego czy dwóch kluczowych zawodników potrafią seryjnie wygrywać. Ale Liga Mistrzów to zupełnie inny poziom. Tam o wyniku często decyduje nie tylko pierwsza jedenastka, lecz także ci, którzy wchodzą z ławki. To oni potrafią przesądzić o losach dwumeczu. Głębia składu to nie tylko zabezpieczenie na wypadek kontuzji, to również rotacja, odpoczynek, utrzymanie intensywności przez cały sezon. Bez tego najlepsi piłkarze mogą się wypalić albo złapać urazy, a wtedy nawet najbardziej obiecujący sezon może runąć jak domek z kart. Dlatego Bayern i Kompany muszą działać teraz, zanim zamknie się okienko transferowe. Dwa, trzy wzmocnienia, które płynnie wejdą do ofensywy, mogą być różnicą między kolejnym tytułem w Niemczech, a wreszcie zdobyciem Europy. Bo jeśli głębia składu dorówna jakości pierwszej jedenastki, Bayern nie będzie miał słabych punktów. Już teraz tercet ofensywy prezentuje się imponująco, a kiedy do tego zestawu wróci Musiala, atak Bayernu może stać się jednym z najbardziej kompletnych i najtrudniejszych do zatrzymania w całym piłkarskim świecie. Proszę Cię o zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na tym kanale. Z góry bardzo dziękuję, to naprawdę wiele mi daje w rozwoju tego kanału. Co sądzisz o składzie Bayernu na nadchodzący sezon? Czy sięgną po upragnioną Ligę Mistrzów? Napisz swoją opinię w sekcji komentarzy. Polecam obejrzeć inne moje filmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.